Witam w 50. odcinku podcastu Pokój w głowie. Jest to podcast psychoedukacyjny. Ten odcinek nagrywam w Warszawie, a za oknem jest 19 stopni. Tym razem chciałabym opowiedzieć o takim haśle, że przecież ona sama jest sobie winna, które często przejawia się, kiedy jest mowa o jakichś toksycznych relacjach albo wykorzystywaniu jednej osoby przez drugą w związku. Niektórzy komentują wtedy, że ta osoba, która dała się wykorzystywać, dawała z siebie wszystko, nie dostając nic w zamian, sama jest sobie winna, że była tak naiwna. Nazywam się Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska i jestem psycholożką, która od wielu lat pracuje z dorosłymi, prowadząc terapię. Zacznijmy w ogóle od tego, że nie znoszę szukania winnych oraz hasła to twoja wina. Wina. Wina oznacza, że przyczyny jakiegoś wydarzenia są tylko w jednej osobie. Szukanie winnego sprawia, że nie szukamy jednocześnie innych powodów, dlaczego doszło do jakiejś sytuacji. Chcemy obarczyć jedną osobę odpowiedzialnością, przez co inna osoba czy reszta ludzi, którzy brali udział w tej sytuacji, jest z automatu uniewinniona. Jak szukamy winnego, to nie szukamy jednocześnie tego, jakie problemy można by rozwiązać, żeby ta sytuacja więcej się nie powtórzyła. Skupiamy się tylko na jednym aspekcie i w dodatku takim, który w ogóle nie jest konstruktywny. Zatem jeśli w bliskiej relacji dochodzi do konfliktu i ktoś chce wyłącznie dążyć do tego, żeby powiedzieć, czyja to wina, to być może osoba ta jest zamknięta tak naprawdę na rozwiązywanie problemów. Pamiętajmy o tym, że przyczyny większości wydarzeń w relacjach jednak tkwią gdzieś po środku albo mniej więcej po środku. A nawet kiedy zawiniła ewidentnie jedna osoba, robiąc coś okropnego, to i tak warto zastanowić się, dlaczego do tego doszło i dlaczego nie byłam w stanie przewidzieć, że ta osoba druga wywinie mi taki numer. Więc nie znoszę szukania winnych i uważam, że nie jest to potrzebne w rozwiązywaniu problemów w jakiejkolwiek relacji, ale na potrzeby tego odcinka posłużmy się słowem wina, no bo wielu ludzi właśnie używa określenia, że jest ona sama sobie winna. Sama się wpakowała w tą relację, mogła od niego odejść, nikt jej nie kazał tyle dawać.
Wyobraźmy sobie, że jest taka relacja między dwiema osobami, niech będzie to Róża i Mariusz. Więc Mariuszowi nie za bardzo zależy. Ma raczej ochotę na dobrą zabawę, lubi nawet tą Różę, więc się z nią spotyka. Spotykają się od czasu do czasu, potem Mariusz jeszcze ma też inne koleżanki, więc też się z tymi koleżankami spotyka, po jakimś czasie do Róży wraca i spędzają razem czas. Idą na jakąś randkę, dużo rozmawiają ze sobą, kontakt jest bardzo intensywny, może nawet idą do łóżka, po czym ten kontakt się urywa. I po jakimś czasie Mariusz wraca i znowu wszystko zaczyna się od początku. Róża natomiast, kiedy Mariusz znika, ma wielkie poczucie straty i zastanawia się, co zrobiłam źle. Zastanawia się również nad tym, co mogłaby takiego zrobić, żeby go przekonać, żeby więcej w ten sposób nie znikał. Więc Róża stara się bardzo. Mariusz się świetnie bawi i jest wolny, a ona bardzo się stara. Gotuje kolację, zaprasza go na tę kolację. Wszystko jest zrobione perfekcyjnie, łącznie z nią samą i jej wyglądem. Natychmiast odpisuje na wszystkie jego wiadomości, podczas gdy on czasem w ogóle nawet nie odpisuje albo odpisuje po dłuższym czasie. Róża oczywiście nie umawia się z żadnymi innymi mężczyznami, tylko czeka na Mariusza. Czeka, aż on w końcu wróci, pojawi się ponownie w jej życiu. Ponieważ Róża i Mariusz pracują w jednej firmie, to Róża jest gotowa wyręczać go w niektórych zadaniach w pracy. I Mariusz z tego korzysta. Ogólnie rzecz biorąc, Róży zależy o wiele, wiele bardziej, więc daje z siebie wszystko, daje bardzo dużo. Mariusz to widzi, ale nie za bardzo to docenia, bo Mariuszowi po prostu nie zależy. Ale bierze to, co Róża daje. Korzysta. No i oczywiście tutaj można by to podsumować, że ona sama jest sobie winna, bo nie widzi, że koleś leci w kulki i ją olewa. Inni natomiast by powiedzieli, że Mariusz jest głupim gnojkiem i to on jest winien. I teraz wyobraźmy sobie, że mamy zrobić sąd i ustalić, czyja to w ogóle jest wina. No więc popatrzcie. Co robi Mariusz? Mariusz bierze, nie dając w zamian. Bierze to, co Róża mu daje z miłości, mimo że wie, że sam jej nie kocha i nie planuje jej pokochać.
Co jest w sumie brakiem szacunku do Róży i wykorzystywaniem przewagi nad nią, polegającej na tym, że w Róży jest wiele uczuć i ona kocha Mariusza, a on jest obojętny. I to mu daje o wiele większe siły w tej relacji, bo on jest wolny i robi co chce. Ona natomiast walczy i się dopasowuje. Miłość to jest taka naiwna wiara w drugiego człowieka. Więc Róża naiwnie wierzy w Mariusza i Mariusz z tego korzysta. Jeśli natomiast trafimy na odpowiednią osobę, która odwzajemni nasze uczucia i która również w nas naiwnie wierzy, to wtedy mamy piękną równowagę i dawanie i branie na tym samym poziomie. W miłości ludzie muszą wierzyć w siebie nawzajem. No więc winą Mariusza jest to, że on bierze od Róży, czyli korzysta z jej zasobów, korzysta z jej energii, z jej czasu, z jej uczuć i bierze to, co mu się tak naprawdę nie należy, bo nie jest w stanie i nie ma zamiaru tego odwzajemniać. Mariusz bierze więcej niż powinien. Wiedząc, że on Róży nie kocha i nie pokocha, mógłby również zastopować to branie i powiedzieć, że nie, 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 tego od ciebie nie chcę, a jednak nie stopuje i bierze. Mariusz krzywdzi zatem Różę, korzystając z tego, co ona mu daje, jednocześnie być może podtrzymując jej nadzieję, że kiedyś zwróci to, co ona mu dała. No bo jednak umawia się z nią na randki, tylko że potem znika. Ale umawia się na randki, nie jest to czysto kumpelska relacja. Czyli Mariusz bierze dary, nie płacąc za nie, to tak jakby trochę ją okradał. Na tym polega wina Mariusza, że on ją okrada z zasobów. Właśnie z czasu, z energii i tak dalej. A teraz zastanówmy się nad tym, jaka jest wina Róży. No, skoro ona jest sama sobie winna. Wina Róży polega na tym, że naiwnie wierzy w Mariusza, nie słuchając czerwonych flag, nie weryfikując, albo być może nawet i widząc te czerwone flagi, ale nie podejmując żadnych racjonalnych decyzji w ramach chronienia siebie samej. Róża nie wymaga od Mariusza. Wymaga natomiast bardzo dużo od siebie w tej relacji. Postępuje w zgodzie ze schematem, którego doświadczyła w swoim rodzinnym domu, a mianowicie takim schematem, że to kobieta daje z siebie wszystko, a facet to może sobie robić co zechce. Róża nie przepracowała nigdy tego schematu, nie przemyślała go, nie zakwestionowała. W związku z tym Nieświadomie ten schemat powiela. W rezultacie Mariusz jest zadowolony, a skrzywdzona jest Róża. Róża krzywdzi samą siebie i na tym polega jej wina, że ona krzywdzi samą siebie. Porównajmy teraz wagę dwóch tych win. Wagę winy Mariusza, który krzywdzi Różę, i wagę winy Róży, która krzywdzi samą siebie. Co jest gorsze? Krzywdzenie kogoś czy krzywdzenie siebie samej? Czy jeśli uderzę siebie, bo się na siebie zdenerwowałam, to będę musiała iść do sądu i ponieść karę? Jeśli natomiast uderzę kogoś innego, bo mnie ten ktoś zdenerwował, to być może będę musiała iść do sądu i ponieść karę? W drugim przypadku tak, w pierwszym przypadku nie. Krzywdzenie siebie samej wynika z nieświadomości, w jakimś sensie też z wyboru, z nieprzemyślenia pewnych spraw. Ale jednak w gruncie rzeczy my sami podejmujemy decyzję o tym, do którego momentu chcemy siebie krzywdzić, a kiedy chcemy zaprzestać. Natomiast krzywdzenie kogoś innego wiąże się z tym, że krzywdzona osoba nie ma kontroli nad tym, kiedy to się zacznie i kiedy to się skończy. Poza tym osoba krzywdząca zazwyczaj wykorzystuje też swoją przewagę nad krzywdzonym. I wszystkich negatywnych odczuć związanych z krzywdą doświadcza osoba krzywdzona, która świadomie jednak nie zadecydowała, że teraz chciałabym doznawać jakiejś krzywdy. Więc moim zdaniem krzywdzenie samej siebie nie jest szkodliwe dla reszty świata, krzywdzenie natomiast innych ludzi jest szkodliwe dla reszty świata. Krzywdzenie innych ludzi jest większą winą niż krzywdzenie samej siebie. To można też odnieść do wielu innych, bardziej ekstremalnych przypadków, na przykład jakiejś takiej przemocowej rodziny. Prawda? Tutaj też ludzie często mówią, że kobieta, która nie odeszła z przemocowego związku, sama jest sobie winna. Tylko że ona jest sobie winna, a on jest winien jej zadośćuczynienie za te krzywdy, które jej wyrządził. Więc pamiętaj, w każdej sytuacji, kiedy jesteś sobie winna, zastanów się, czy ktoś nie jest winny jeszcze bardziej niż ty. A najlepiej to w ogóle nie zastanawiaj się nad winą, tylko może raczej szukaj przyczyn danej sytuacji. Dlaczego w ogóle do tego doszło? Co ktoś zrobił i czego ktoś nie zrobił? Co zrobiłaś ty i czego nie zrobiłaś ty? Dlaczego na to pozwoliłaś? Dlaczego on na to pozwolił? Kto miał najwięcej korzyści i kto miał najwięcej strat? Jeśli skrupulatnie odrobisz lekcję związaną z szukaniem przyczyn, naprawdę poświęcisz na to dużo czasu, wysiłku, to prawdopodobnie dojdziesz do takich wniosków, które pozwolą ci nigdy więcej nie wejść w taką sytuację.
Pamiętajmy jednak, że nic nie jest czarno-białe i jeśli coś nie jest czarne, nie oznacza z automatu, że jest białe, więc jeśli zostałaś skrzywdzona przez to, że naiwnie w kogoś wierzyłaś, to nie znaczy to, że masz w nikogo więcej nie wierzyć, tylko że być może trochę warto podnieść kryteria, podnieść poprzeczkę pozwalającą w ogóle brać pod uwagę to, że może w tego właśnie człowieka warto wierzyć. Bo jeśli wierzysz naiwnie w ludzi, a twoje standardy, twoje oczekiwania wobec tych ludzi są bardzo, bardzo niskie, to na pewno będziesz zawiedziona. I skrzywdzona pewnie też. A tak w ogóle co do standardów i poprzeczki, to myślę, że warto pamiętać, że żeby stworzyć z kimś partnerską relację, to druga osoba musi być jednak na podobnym etapie rozwoju emocjonalnego, ale myślę, że też finansowego. Bo jeśli jedna osoba wlecze drugą, a ta druga osoba nawet nie rozumie, dlaczego jest wleczona, albo nawet w ogóle może nie widzi, że jest wleczona i nie wyciąga wniosków, nie uczy się, to prawdopodobnie będzie się to musiało wiązać z niekończącym się dawaniem z siebie wszystkiego tej osoby, która wlecze, a czerpaniem przez osobę, która jest wleczona. I zauważcie, że może to zarówno dotyczyć zasobów emocjonalnych, jak też i finansowych. Jeśli chcesz jakoś skomentować treść tego odcinka, to pisz do mnie proszę na kontakt@pokojwgłowie.pl oraz zasubskrybuj podcast w swojej ulubionej aplikacji podcastowej, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Opowiadała Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska, a odcinek zmontowała Katarzyna Pilarska.